Kurwa szybciej, Orc Ridery są wszędzie. Pierdolone najazdy. Zajebiście, jeszcze Gandalf dostał kika. Ta w dodatku food się kończy. Wolniej, nie mamy many na hastę. No kurwa i bot mi siadł. Mamy przepierdolone, Legolas jest haket. W kurwę, co to było? Znowu jebany Kicksoft. Dobrze, że nie miałem battle. Dobra, chuj z runami, jak to? Mam jeszcze time ringi. Ta dobrze kminisz. Utanichur, trzymaj się ramy, bo zapierdalamy. Dalej panowie, bo mam już yellow. Ach, ach, jump. Utań Branchur. Ja pierdolę, zgubiłem w lesie Wanda. Nie pierdol, tylko odsumowuj łódkę. A gdzie jest NPC? No kurwa, ale frezy. No dalej, bo pocałujesz posadzkę w świątyni. A flax. Mega jump. Łup bęc. Kurwa ko k. Kurwa fart 88 HP. Dobra, płyniemy do Thais. Pierdolę, ja tam nie wracam, nikt nie daje free items. Szkoda, tyle expa się zmarnuje. Ale tu cicho, chyba zdążyliśmy przed brazolami. Go go go. Co jest kurwa? Znowu jebani akwizytorzy? Chcemy kupić fooda. Banda małych skurwysynów. Golda z Allegro kupiliście czy chuj, jaja se robicie czy chuj, mam tylko Dragon Ham. Słyszałem, że po Draghamach łapie niezła strajda, ta nawet najdzielniejsi rycerze o tym wiedzą.
Dobra, wbijajcie. Ale żadnego spamowania NPC-ów. Spoko dzielnia. Byłeś tu kiedyś? Wygląda jak Venore. Nawet jebie jak w Venore. To idziemy na singlerata? Elo, dasz coś. Free items please. No kurwa, co to ma być, jakaś ulica dla brazoli. Food please, haket. Jakiś pub. Pod zwalonym koniem. WoW. O stary. Zajebista klima w stylu średniowiecza. Ciekawe, czy mają Magic Shopa albo Kowala. Kurwa, ale burdel. Chuj, chodźcie, o jest i bank. Kicho. Sorry ziomy, ale nic tu po was. Panienki są od 40 levela, a do tego buli się stoka od każdej. A, z was to widać niezłe przydupasy, popytajcie, może ktoś pierdolnie z wami szare. Chciałem kupić paka za GP. Ale mam tylko 200k, bo akurat aukcja się skończyła. Ta czekaj, czekaj, jakbym coś pamiętał. O tak. Mój kolega to GM, dostaniesz bana i deleted za account sharing, a te pace to tam chuj pominiemy. No kurwa mać pierdolę, pedał, teraz wszyscy się dowiedzą, że stawiamy bota na GFPki. I co tam? Your account balance is 206 gold coins. Zajebio zatrajdnąłem armor za piwko. No kurwa, pierdolisz? Bujal chain armor. I tak każdy cię tu zna jako noba. Widziałeś, jakie tamten typo majek? Kurwa demon Lexy, pierdolony farciarz. Ej sorry, nie wiesz, co to za player ten tam koło okna? A tamten. To właśnie Mateusz Dragon Wielki, najlepszy polski drut, podobno nie tylko robi uchy, za większą sumę może łyknąć jak Francuz. Z połykiem za 50k. Kurwa nieźle. O kurwa GM. To jak który robi tego Hiszpana? Puf. Hehehe, ale nap wyłapał bana. O kurwa, ale miałem sen. Ej ty mały skurczybyku. Pamiętasz? Wisisz siano za hunty.
Nagle EBS kurwielu. Pierdolę, dałem ci już Golden Ringa, teraz dasz dupy, kutas z ciebie niemiara. Spoko, mam kondony. Mnie zastanawia tylko jedno, skąd twoi koledzy mieli siano na takie wykurwiste addony? Kupili golda z Allegro. Gówno prawda. Miałem bota na uchy. A ja miałem w domku backpack sowów. Utamowita. Oddawaj Froda albo wpierdol. Kurwa, a już się bałem. O lol. Po chuj mam sobie robić reckulla przez takich napsów.
Quick fix and.